Cześć, witajcie, jestem Wiktor Prokox na W O T. A dzisiaj ze mną jest... A dzisiaj ze mną jest...
O, iJoy. Poczekaj na mnie, bo ja mam taki wolny czołg.
O, ja, ja to Michał. I patrzcie, my mamy pierwszego poziomu, bo dopiero co zaczynamy grę. Zobaczycie, jakie mam <laughs> grawu czołgi.
<laughs> Tak.
No.
Tak, masz takie słabe czołgi, no. Tak. Masz e, piąt, czwartego tieru największy pewnie.
Nie?
A masz ty.
No to...
To ja do ciebie strzelałem z działka maszynowego.
Lol. O, o, lubię, fajny ten czołg. Wiecie, my je, jesteśmy najgorsi, ale też nie najsłabsi.
No nie, jest, nie jesteśmy najgorsi. Jest, jestem, jestem pierwszy.
No. A ja jak to się celowało na ma... A no. Ja pierwszy raz gram tą grę. Ech, zniknął z radaru.
Udajesz, że pierwszy raz grasz, a bierzesz pier- takiego czołga, bo skończyły ci się.
No weź mnie do... No nie! Przecież silnik rozwaliłeś. Ty dziadu, ty.
Kurde, dobra, dziadzie już.
A nie, strzelałem jeszcze z...
Kurde, silnik mi rozwaliłeś. Dobra, no.
No, ledwo zipie. Słyszysz? Mój silnik ledwo zipie. A my... A, a, a nasza drużyna nas potrzebuje.
Mój też ledwo zipie.
Kur... No nie! Jest! Dostał! Fuck! Aj nie! dwanaście procent zostało. Nie, nie, roz... nie zdążyłem.
A!
A nie, udało mi się go rozwalić. A nie, nie udało się.
Dobra, ja...
I patrzcie, jakie mam czołgi.
O, czołg trzeciego tieru już mogę, możemy grać na trzecim tierze.
Patrzcie, mam piątego i czwartego teru. Nie jestem taki. Okej.
Dobra, ja mam trzeciego tieru, to gotowy?
To ja wezmę D dwa. Nie, biorę tego szybszego.
Dobra, ja gotowy, mam L T P.
Znaczy w badaniach. Kupię sobie to lepsze. Radar work. Dobra, jedziemy.
A ty chichę wziąłeś też trzeciego tieru?
Tak, trzeciego. Chicha, śmieszna nazwa, nie?
Chicha, bo zrobione w Chinach.
Ty... O, no tak, w Chinach, no. No, wiedziałem o tym.
O! Ej, dobrze jesteśmy.
Uuu, a ja lepsi. No bo L T P to jest czołg premium, geniuszu.
Franek.
O, A M X-a mają.
To.
No twój czołg.
Wytyfy.
Lol. Dobrze, prowadzimy. Tu, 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 tu.
Tak?
Zawsze gdy grałem w WOTA, no to ja udawałem, że że tak o.
Zaraz wracam.
I nagrywam. Tu, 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 tu. Cześć, witajcie! Lol. Ale to dawne dzieje.
No i ten mój... Dam linka do jego kanału, jak zawsze w opisie dam kolegi nowego. No. Dam linka do jego kanału i on da do mojego, chociaż nie nagrywał. I on mi pokaże, jak zrobić, żeby szybciej mi się filmiki na YouTube'a ładowały, kable. No. Tak to mi się ładują po tysiąc minut, no wiecie. Lubisz go? Już mam podstępnego zabójcę. A chodźmy tam, tam to nie byłem.
Dobra, jestem.
On już bi! O! Może nie strzelamy. Przepraszam, że on ma takie małe levele, ale to jest nowicjusz. To jest jego... On ma też drugie konto. Pro... Nie. Pro G... Nie. Oj, zapomniałem. Pro jeden, dwa, trzy... Nie, no ciągle zapominam filmiku.
E,
Big Doreczek.
Rozwaliłem sobie silnik.
Komu? Sobie?
Sobie.
Jak? <laughs> No za koleś. Yy, dlaczego ten koleś woła mi o pomocy? Zaraz mu rozwalę. <gasps> Zrobiłem mu go i uciekam. Uciekam. Za koleś, on chce na to wjechać, on chyba go porąbało. Ale rozwalę tego czołga z nienacka. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Jest blisko, czy będzie duży damage. A! No co, a przecież mamy najlepszy czołg prawie ze wszystkich. Patrzcie jak...
Jadę do ciebie.
O żal, jak tak w niego wtrafić. Lol.
Choć mam rozwalony czołg, jadę do ciebie.
Jest. Ucieka. Jup, jup, co to we mnie? Co dziad? O, pięknie tyłem, tyłem stanął i go rozwaliłem. Za koleś.
A szkoda, że tu nie ma takiego czegoś, że za benzynę trzeba płacić.
Szkoda? To właśnie, że fajnie. No nie, nie zdążyłem strzelić. Mój mnie rozwalił. Nie. Mm.
Weź mnie spektatuj.
A czekaj. Teraz zobaczymy, jak gra Michu. A ty nie żyjesz? Nie. O. Widzicie, on mi... O, się taka fajna muzyczka i tako.
Mam złote pociski.
O, muzyczka się skończyła, a teraz to głupie. Rozwaliłeś kogoś? Nie. Wygramy to.
Ale ten czołg fajnie wygląda.
No ba. O nie, naszego Rindera na rozwaliłem.
Ej, ty, mam jeden czołg na celowniku.
To wal go.
Straciłem z celownika.
No ja no widzę, że go straciłeś.
LOL.
Nic nie musisz mi mówić. Straciłeś go z radaru. I radaru za przeproszeniem. No, gdybym chciał mieć unlimitowany czas, no to bym, bym sobie tak teraz długo z tobą ponagrywał jakieś no trzy misje.
Ej, mam takie mocne pociski.
Hmm.
Proszę państwa, mój czołg rozwala.
No, że ja teraz na ciebie się nie patrzę. Teraz się patrzę.
Dostał!
trzydzieści dziewięć H P mu zajmowałaś. Jest trzydzieści trzy, cholera. Ale ten czołg słynie z tego, że ma szybko. Dawaj! Kurde, trafiłeś! Dawaj! Dawaj! Eee.
No. Mm. Jeszcze widzę tam ostatniego gracza, on już nie...
A był twój.
On już dednie. A my przegra- wygramy tylko tym, że zabijemy przeciwników.
Mm.
Ale on mocny jest.
To jest... To jest A M X. No. A M X jest bardzo dobry, słynie z tego, że jest lekki, ale ma bardzo dobry pancerz.
Dobra, koniec.
No, no to to już będzie koniec. Chciałbym tak bardzo długo nagrywać, ale wiecie, mam limitowany czas.
sześć tysięcy dostałem.
Więc to była taka runda początkowa. No dobra, lepiej to wykorzystać. No.
Dobra.
Moje badania. To cześć, do następnego odcinka, narka.